Już koniec imprezy, zaczynamy. To kompi wskakuj, a nie pierdolisz.
To... Nie mam psy.
To...
Nie mam.
<laughs> Nie wiem, tam rozbieraj się jak chcesz i wbijaj.
Ja nie skoczę.
<laughs> Dobra, dawaj, skakuj.
Tu się jebnij.
No dawaj, rozbieraj się już, nie wiem, jak chcesz.
No i chuj, kurwa. I lecimy. Na spontanie, kurwa.
Co tam, ni chuja nie wskoczysz, jesteś kurwa.
Ja nie wskoczę, kurwa. Ja nie wskoczę,
Zimna woda jest.
<laughs> No nie.
ja, ja nie wskoczę.
Kurwa, to lepiej cię.
<laughs> Zajebał. I co, ciepła?
Tu się jebni.
<laughs> Mama dzwoni.
Nie ma dna.
<laughs>
Kurwa, zimna.